Produkcja pomidora w szklarniach w Polsce wzrasta każdego roku. Obecnie produkuje się pomidory na powierzchni ponad tysiąca hektarów, z czego większość to obiekty nowoczesne typu holenderskiego. Wybudowanie nowoczesnych szklarni wiąże się z zastosowaniem wielu technologii związanych z zarządzaniem produkcją, takich jak nowoczesne systemy grzewcze, sterowanie klimatem i dozowaniem pożywki za pomocą komputerów klimatycznych, zastosowanie kurtyn oraz folii antykondensacyjnych. Tak prowadzona produkcja jest opłacalna pod warunkiem optymalnego wykorzystania możliwości technologicznych obiektu oraz właściwego doboru uprawianych odmian. Każdego roku rosną koszty, więc w celu utrzymania dochodowości produkcji konieczne jest poszerzanie wiedzy technologicznej. Nowe technologie są dostępne dla każdego, lecz praktyczna wiedza, jak z nich efektywnie korzystać, wymagają ciągłego doskonalenia. Pięć lat temu firma Syngenta Seeds, wiodący dostawca odmian warzyw między innymi do produkcji szklarniowej, rozpoczął projekt Tomato Academy. Naszym celem jest profesjonalne doradztwo przy równoczesnym podnoszeniu poziomu wiedzy w zakresie technologii uprawy pomidorów. Uczestnikami projektu są zarówno producenci naszych odmian, jak i przedstawiciele firmy Syngenta Seeds specjalizujący się w uprawie pomidora szklarniowego. Chcemy, by wszyscy nasi klienci wykorzystywali pełen potencjał nowoczesnych odmian i możliwości najnowszych technologii uprawowych. Już pięć lat wspólnie z naszymi klientami wdrażamy najnowsze trendy uprawowe i analizujemy ich wpływ na opłacalność produkcji. Specjaliści Tomato Academy zgłębiają zagadnienia dotyczące najnowszych technologii, takie jak sterowanie aktywnym klimatem, efektywne wykorzystanie energii, zastosowanie szczepienia, opracowywanie strategii nawadniania.
Stale współpracujemy z niezależnymi firmami doradczymi z Belgii i Holandii. Wymieniamy wiadomości z polskimi naukowcami z zakresu ogrodnictwa, z naszymi klientami oraz ze specjalistami firmy Syngenta z całego świata. Wyspecjalizowany pracownik do spraw doświadczeń każdego dnia odwiedza szklarnie, w których prowadzone są testy odmian komercyjnych oraz nadchodzących nowości. Badamy zachowanie roślin w krytycznych momentach produkcyjnych, mierzymy plon oraz kalibrację owoców. Monitorujemy ceny rynkowe. Przez cały sezon odwiedzamy naszych klientów i dyskutujemy na temat strategii uprawowej. Każdy producent, który decyduje się na uprawę naszych odmian, otrzymuje w trakcie sezonu zalecenia dotyczące poszczególnych aspektów uprawy w postaci biuletynów uprawowych, dostosowanych do przebiegu danego sezonu. Wiele użytecznych informacji, porad oraz zdjęć dostępnych jest na stronie internetowej pod adresem w w w kropka tomato myślnik academy kropka com. Publikujemy artykuły technologiczne w prasie fachowej. Każdego roku organizujemy spotkania konferencyjno-szkoleniowe poświęcone technologii, produkcji oraz sytuacji rynkowej.